Witamy w Nestlé na tegorocznych praktykach letnich. Zapewne wielu z Was zastanawia się, kogo Nestlé szuka, czym należy się wyróżnić, aby zostać zauważonym. Zapytajmy więc o to naszych praktykantów.
Cześć, nazywam się Piotrek Karlikowski, studiuję w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie na kierunku metody ilościowe w ekonomii i systemy informacyjne.
Nazywam się Gosia Barcz, skończyłam dietetykę, a teraz studiuję zdrowie publiczne na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym.
Nazywam się Ewelina Wiszniewska i studiuję finanse i rachunkowość w Szkole Głównej Handlowej.
Michał Janowski, przyjechałem z Trójmiasta, studiowałem na Politechnice Gdańskiej. Kierunek, jaki kończyłem, to biomedyczna inżynieria, specjalność I T w medycynie.
Sylwia Lusztak, jestem tegoroczną absolwentką Uniwersytetu Warszawskiego, kierunek zarządzanie.
Nazywam się Mikołaj Odważny, jestem studentem piątego roku metod ilościowych i systemów informatycznych w Szkole Głównej Handlowej.
A teraz sprawdźmy, gdzie na co dzień nasi praktykanci mają możliwość zdobywania wiedzy.
Praktykę letnią w Nestlé um, odbywam w dziale sprzedaży.
Customer Service.
Marketing and Consumer Services w Centrum do Spraw Żywienia.
Kontroling finansowy w dziale napojów.
Dział Public Relations i Komunikacji Korporacyjnej.
Dział badań nad konsumentem i rynkiem.
Co to konkretnie znaczy? Czym się zajmujecie w swoich działach?
Na co dzień zajmuję się współpracą z agencjami badawczymi. Zajmujemy się badaniem preferencji naszych konsumentów tak, aby lepiej dopasowywać nasze produkty do ich potrzeb. A oprócz tego badamy także naszych potencjalnych konsumentów, tak żeby lepiej dopasować do nich naszą komunikację marketingową.
Głównym projektem moich praktyk jest analiza B P O, czyli Brand and Product Optimization. Polega ona na identyfikacji najbardziej rentownych produktów w przyszłości w mojej dywizji.
W dziale Customer Service praktykanci zostają rzuceni na głęboką wodę, oczywiście po odpowiednim przeszkoleniu. Otrzymują swoich własnych klientów, których obsługują.
Co Was najbardziej zaskoczyło po przyjściu do Nestlé?
Już idąc na rekrutację z menadżerem zauważyłam w Open Space, że jest taka luźna atmosfera.
Najbardziej zaskoczyła mnie duża serdeczność, ciepłe przyjęcie i to, że pracownicy chcą dzielić się swoją wiedzą.
Pamiętam, że to, co mnie zaskoczyło na samym początku, to otwartość, z jaką byłem przyjęty. Wszyscy powiedzieli mi, żebym nie bał się zadawać pytań. I tak też właśnie robię, bo wydaje mi się, że w ten sposób można się najwięcej nauczyć, także jak najbardziej polecam.
Mam nadzieję, że właśnie te trzy miesiące praktyk, takie zderzenie się z tą rzeczywistością korporacyjną firmy produkcyjnej, firmy F M C G, dużej, działającej w Polsce, wam to dało, że zobaczyliście, jakie są oczekiwania, co tu się tak naprawdę robi, jakie są wymagania, czy wam się to podoba, czy nie.
Bo w pracy, oprócz tego, że mamy obowiązki, że, że, że mamy sporo zadań do wykonania, często musimy się tym zadaniom mocno poświęcać, to warto mieć z tego po prostu jeszcze satysfakcję i zabawę.
Jeszcze raz mówię dziękuję, jeszcze raz mówię gratuluję, bo powinniście być sami z siebie dumni. Dlatego, że w tym roku nadeszło ponad cztery tysiące zgłoszeń na praktyki. To jest bardzo dużo, rekordowo. Z czego właśnie was osiemdziesięciu dwoje te praktyki odbyło. Ja mam szczerą nadzieję, że naprawdę coś z tego wynieśliście.
Te nasze doświadczenia, myślę, wpływają na to, że my już nigdy nie wrócimy do tego, co było wcześniej i będziemy cały czas tak otwarci na nowych ludzi, na nowe doznania, na nową pracę.
Sprawdzenie tak naprawdę tej teorii w praktyce, że ta rzeczywiście wizyta na magazynie zupełnie inaczej odzwierciedla nam coś, co tak naprawdę za biurkiem wydaje się dla nas oczywiste.
A co moglibyście powiedzieć studentom, którzy zamierzają aplikować do Nestlé?
Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że ten staż mieliśmy okazję odbyć. E, Bardzo dużo się nauczyliśmy, bardzo dużo wynieśliśmy z tego stażu i mamy nadzieję, że my również tworzyliśmy jakość dla fabryki, w której pracowaliśmy i dla całej firmy i coś od siebie również daliśmy.
Nie czekajcie i aplikujcie od razu.
Nestlé stworzyło szansę dla wielu młodych ludzi, aby mogli zobaczyć, jak wygląda praca w firmie o tak globalnym zasięgu, zwłaszcza w tak dynamicznej branży jak F M C G.
Nestlé jest wspaniałym środowiskiem pracy zarówno dla ludzi młodych, jak i dla starszych. E, oferuje szereg e, różnych możliwości dla pracowników, zwłaszcza tych młodych, którzy dopiero rozwijają się i próbują wejść gdzieś tam w ścieżkę biznesową.
Czy warto aplikować do Nestlé? Ja wiem, że na pewno. A ty?